No, ja jestem Kicek, a dzisiaj ze mną jest...
Królak.
I...
Siema, tu kotek.
Tak, jest ze mną kotek i królak i razem jesteśmy we trójkę w Minecrafcie. <laughs> Co ty robisz?
Klęcie się nie widać.
O nie, nie wchodź mi tu, bo cię zabiję.
Prosto idziemy, bo na tym poziomie są diamenty.
Cześć, krowa. A, to nie krowa.
Znaczy, już ja miałam diamenty.
Nie kręć się jak ja.
Jak coś ee, macie na kanale filmy.
No właśnie.
Już mam cały stak.
Ja mam pięćdziesiąt ileś. Ja mam stack redstone'a.
Juhu, juhu.
Węgla nie potrzebujemy, mamy dużo.
Ale fajnie. Co tu porobić?
Tylko redstone.
Nudzi mi się.
No to chodź do nas kopać.
Nie, nie chcę.
Mi tylko kilof się kończy i jak skończysz... O kurczę, tu lawa tu jest.
Nie idziemy.
Ej, jak nie będziesz e, ze mną, e, jak nie będziesz grać, e, no to odłóż e, rzeczy, dobra?
Ja?
Tak, uważaj.
Okej, ale...
Wiem sobie.
Nie! Ale gdzie ja mam je odłożyć później?
E, do skrzynki, no bo będę potrzebował.
Dobra.
Dobra, poczekaj, ja ci tu pokopię. Tak, wiem, lawa jest, ale ona nie jest przed nami.
Jadę.
Dobra.
No, idziemy dalej.
Ja mam jeszcze bardzo dużo kilofa. Jak mi się kilof skończy i to będzie problem, nie? To nie będę ci tych itemów odkładał, bo przecież ci się kilof skończy.
Dobra, ej, zbierzesz...
Ej, zbieramy redstone?
Ty zbieraj, bo ja mam tyle kilofa.
U, mało, mało, mało. Dobra. Ja co ile redstone'a to?
No tylko uważaj, nie wpadnij do lawy.
I to jest tyle redstone'a?
Nie mam kilofa.
I ile tu redstone'a?
Nie, no bo to tylko ci się pomnaża. Ej, dobra, wracamy, dlatego, że nie mam kilofa.
Okej.
Spójrz, spójrz, Dawid.
Okay.
Jaki Dawid? Kto to Dawid? Powiedz, kto to, bo nie znam go. Kto to?
Robi się noc.
No powiedz, kto to!
Nieważne, jeśli idźcie spać.
Chodź, tędy.
Tak, tędy.
Ale chodź w tą dziurę.
Jaką dziurę?
Gdzie jest nasz dom?
Tu.
No, jestem koło ciebie, elo.
A, tutaj jest.
A, bo ty tam znalazł. Nie, ej, wykop to pod nami. A, albo chodź, po prostu wchodzimy.
To chcę wejść.
No, nie mogę z tego wyjść!
Chcę wejść.
Dobra, no, no znowu spadłem.
Kicek.
Ale masz tam, y...
Kicek.
Co?
Pomożesz?
Ona nie umie wejść w ten trapdora.
Dobra, idziemy.
No masz.
Dzięki.
Y, chodź, idziemy na górę.
Ja tylko ciebie widzę, nie?
Idziemy na górę.
I hop. A wiesz, że będziemy mogli mikstur robić niewidzialności?
Co tu?
Tylko musimy e, mieć di- kilof diamentowy, bo ja mam tam obsydian w tym cave'ie.
Tak?
No, mam obsydian w tym cave'ie.
Ej, ja jestem szybszy od ciebie, ja szybciej
No bo ty ranujesz, a ja nie chcę marnować, ja nie chcę e, ranować, e, żeby e, jedzenia nie marnować.
Twoja poducha ci. A.
I teraz tylko zranuję, no bo jest prosto.
To okej, idę, idę spać.
Też się rana mówię.
Tylko nie możecie na was iść spać.
My już je... Ej, my jesteśmy w jej pokoju, jak coś. Ej, chcesz mieć jakiś pokój, to ja ci mogę zrobić.
No, no.
Ej, będziesz ze mną spać, dobra?
Mhm.
Ale to...
To zrobimy cięcie i się zobaczymy jak...
Angela.
Ja, nie no, cięcie i się zobaczymy, jak będziemy mieli łóżko.
Ale Andrzej
Dobra, jesteśmy po cięciu. Tak kotek, tak królak.
Jej, teraz jest lanek.
jest.
Dobra, no bo tak jak... No bo, no bo za długo szukaliśmy łóżka. Ej, dobra, mam, mam żelazo.
Nie umiesz łóżka, to też.
Ej, tu są łóżka!
No tak, no bo postawiłem ci.
Tak?
No.
Gdzie? O, idę spać. Pa.
Dobra, ja muszę zjeść.
Up! Kogoś uderzyłam.
Dobra, ja muszę zjeść.
Tylko macie takie same stroje, tylko... To, to...
Ej, ja, ja mam głowę zombiaka.
Ja mam takiego doktora chyba.
Żołnierza.
No, no.
Co?
Jaka ma... Y, y, dobra, zróbmy cięcie.
Jaka Madzia?
Cięcie. Dobra, jesteśmy po cięciu. I pokażę ci tajną bazę, dobra?
Ja też mam mało kilofa.
Która nie jest tajna.
Ja też nie mam już kilofa. Tam jest jedzonko, tak?
Yy, poczekaj. Nie, tam nie ma. Nie, nie bierz.
To mi tu...
Au!
Nie mogę teraz z tego wyjść. Dobra, wyszło.
Trzy. Poczekaj, to ja wezmę kilowce zrobię. No chodź. Zejdź tam.
Kicek, gdzie jesteś?
Tylko poczekaj, nie żyj na sam dół, tylko...
Kicek, gdzie jesteś? To szukam cię. Na dachu.
Pokazujemy, pokażę mu tajną bazę. Ej, nie przeszkadzaj, bo tam nie wejdziesz. Muszę to wykopać. Teraz.
Jedna na wieży Eiffla.
Ajflo. I jesteśmy pod skrzynką.
Co tu jest?
To tam, gdzie odkładaliśmy redstone.
Eee, tu jest wędka. Ten, dużo tu jest rzeczy.
No, to są takie, których nie używamy.
Co ja mam tu teraz zrobić?
No tutaj. Tędy. I tu w bok. Po drabince na górę.
O, to ten. I...
Idź.
Co ty mi włożyłeś?
No wolnąłem, idź na górę.
No jak tu trzeba iść na górę?
Musisz tu patrzeć.
A,
I podskocz.
nie tam. Po dachu.
Proszę.
No.
Yy, dobra, yy, mogę iść kopać?
Eee, nie, nie kopaj. Idzie, nie kop, tylko idziemy teraz budować domek.
Ale musimy iść po drzewo.
Ale my mamy drewno.
Aha, dobra, a gdzie wy je macie?
Otwórz skrzynkę tą, którą ja mam otwartą.
Dobra.
I tu mamy deski.
A mo- ile mogę tego wziąć?
Weź se tu do końca staku, te, które ja wziąłem trochę.
Które ja mam wziąć?
Dobra, daj. Dobra, mam. To wezmę.
Idziecie na dwór?
Nie.
Poczekaj, poczekaj, to zrobimy.
Dlaczego nie?
Ej, ej.
Będzie mi smutno.
Ale nie, bo ja mówię, że ja nie mogę tego wziąć tylko.
A!
Jak ja mogę sobie to przestawić na ten, ten?
I teraz nie musisz, bo my, ty musisz wejść w crafting i zrobić e, takie schodki.
Schody?
No bo z tego się robi...
Tyle?
Tak, no bo będziemy robić aż tyle e, tych. Ka każdy. I jak ci zostanie drewno, odłóż do skrzyneczki.
Tak? Zostało mi jeden drewna. <laughs>
Desek na sobie.
Cześć!
To odłożyć ten jeden?
Cześć, Kicek.
No.
Okej. Ej, do której to skrzyneczki?
Cześć. To było do tej samej.
Dobra, do tej.
I wchodź na dach.
Nie wchodź do mnie.
Mhm. Dobra.
Przecież to ja zrobiłem schodki.
Ja wychodzę na dwór. Ej, trochę pada leszczyk.
No wiem.
Widzisz mnie?
A mnie?
Okej. I ja muszę po niku popatrzeć, gdzie ty jest.
Widzisz mnie?
No my jesteśmy na górze.
A! No wy tu weszliście.
Schody masz.
Tutaj.
A, i wiedźma. To cho- poczekaj, zabiję.
Idź ją pobić.
E, e, no bo ona ma takie potki e, do uleczania, jak się ją zabije.
Ty ja pobić?
Ja ją pobiłem. Mamy potkę do uleczania.
Halo?
Spójrz.
Hmm. A tu są schody!
No tak. Tu się wchodzi na dach i spójrz.
Mówisz do...
Ty tak musisz to robić.
Ale to ja zrobiłam schodki.
Bierzesz shifta
No.
i spójrz, tak jak ja. Spójrz na mój ekran.
No. To co to?
Robisz tak, odsuń się.
Ja?
Tak, przesuń się do przodu. Spójrz, kładziesz tutaj.
To co to?
Tak i tutaj musisz tak robić.
To to jestem.
To ja jestem.
Okej.
Ej, dobra, to zrobimy drugą część, jak robimy domek.
Ale to tutaj jak
To to co to?
Dobra.